Świeży zapach miłości. Czasem zastanawia mnie sam fakt, dlaczego tak jest. Czy naprawdę miłość musi być za pieniądze? Ja chciałbym po prostu móc kochać i być kochanym. Nie mam szans u nikogo, bo liczy się tylko kasa. Przykro mi jest, bo tak nie powinno być. Ktoś dla pieniędzy drwi z czyichś uczuć. To nie jest fajne i jest to okropne, a moje serce cierpi przez takich. Gdyby świat zmienić mógł się chociaż raz, tylko na kilka chwil, kilka miłosnych śnić momentów chciałbym dziś, a później wstać nad ranem, być w jej ramionach i oddychać powietrzem, świeżym powietrzem miłości, obserwować uśmiech radości i nie przejmować nigdy się już niczym.